Siemanko, z tej strony Esteban, to jest kolejny odcinek na tym kanale i oczywiście kolejny konkurs dla Was. I możliwe, że jak to nagrywam, jest godzina 13, jest 25 i możliwe, że niedługo odpalę live'a, czyli ten filmik może być ogólnie już po live'ie dodany, ale jeśli nie, to możliwe zaraz będzie live'ik i będę losował skiny z filmów, więc subskrybujcie kanał z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić, komentujcie, lajkujcie, no i używajcie mojego kodu, ponieważ tak jak widzicie na załączonym obrazku mamy nowy event na Case Dropie, Spring Adventure, czyli event wiosenny. My dzisiaj mamy 1500 PLN-ów, ale jak sami widzicie mamy też 43 tysiące punktów. Potwieramy sobie, myślę, że te droższe skrzynki, zobaczymy, co będzie, ale też tak jak widzicie mamy milion monet i właśnie od tego zaczynamy. Zbierałem to i mamy łącznie 20 takich skrzynek po 50 tysięcy. Wrzucamy pominięcie animacji i mam nadzieję, że uda mi się uzbierać sporo pieniążków z tego, więc zaczynamy. Tutaj nawet nie sprawdzam, od razu to skipuję i po prostu na sam koniec sprawdzamy. O, tutaj widziałem, że jest wulkan na przykład. Przydałaby się jakaś koska, bo to zawsze 500 zł właśnie chciałem powiedzieć. I podbijamy sobie tym fajnie budżecik. Kolejna kosa, a wupka boom, no powiem Wam tak, jak tak będzie dawało, to możemy być na pewno zadowoleni, bo przed nami jeszcze sporo tych skrzynek, no już wydaliśmy w sumie pół miliona, bo to szybko idzie, jak tak skipujemy, ale na spokojnie, wy pamiętajcie, żeby oglądać do końca. I też pojawił się komentarz pod filmem, że ja nie mówię często, co jest do wygrania. Wtedy, kiedy nie mówię, co jest do wygrania, czy tam na miniaturce nie jest napisane, to zawsze jest do wygrania skin za około 10 zł, ale to częściej mówię i częściej są po prostu droższe skiny, więc pamiętajcie, żeby obserwować, oglądać do końca filmy, a my nabiliśmy sobie 7000 złotych. 7000 złotych totalnie za darmo, za to, że po prostu otwierałem skrzynki wcześniej, oczywiście nieprzygotowanie standardowo, za co z góry przepraszam. Sprzedajemy sobie tutaj itemki, no jest to zajebiste, że mamy tutaj ten backpack, plecak i możemy sobie to wszystko sprzedawać strona po stronie. Myślę, że jest to mega przydatna opcja i będziemy mieli naprawdę dzisiaj fajny budżecik na otwieranie i eventowych, i różnych innych skrzyneczek. Także zaczynamy. Zaczynamy. Będę otwierał te trzy najdroższe, zobaczymy te najtańsze w kolejnych odcinkach. Jest skrzyneczka Flowers. 5 takich kosztować mnie będzie 200 zł, więc zaczynamy bez przedłużania. No i mam nadzieję, że coś tutaj się uda ciekawego trafić. 40 zł za otwarcie i na pewno Elite Build to jest profit, reszta słabiutko. No więc lecimy dalej, lecimy dalej, też troszkę poskipujemy, nabijemy sobie tych punkcików eventowych, które później sobie wydamy w różnych trybach. Tutaj słabiutko niestety. No to lecimy. Skip, pierwsze 5 i mamy Redline na profit, P90 profit, reszta słabo. No jeszcze nie dało nic takiego fenomenalnego z tej skrzyneczki. No widzicie, no po dwa itemki dropią powiedzmy. Tutaj znowu, no tutaj 3 powiedzmy profit.
Ale nic jakiegoś grubego, ciekawego. Na razie skrzyneczka Spring Burst nie dała. No to przechodzimy do skrzyneczki Birds. No i tu... Aha, to ja trafiłem. To ja trafiłem. Nawet nie pamiętam, że otwierałem tą skrzynkę. 300 zł w ogóle trafiłem kałacha. No powiem Wam, skrzynka 115 zł. Za 5 płacimy już 570, więc liczę tutaj na jakiś dobry, ciekawy drop. No ale zobaczymy. Pamiętajcie, że przy okazji nabijamy sobie naprawdę sporo tych eventowych punktów, bo za 5 takich jest 680. No więc zobaczcie, już mamy 60 tysięcy. No i lecimy, no i lecimy. Chyba że za jedną jest 680. Ok, Atomic Alloy 166, a WP 177. Ok, no tu potrafi rzucić. Tak, za jedną skrzynkę z 684 waluty. To zobaczcie, jak my możemy sobie nabić tutaj pieniążki. Ok, Atomic Profit, M4 Profit. Dobra, i kilka skipów lecimy. Raz. Słabo. Dwa. Ojej, o nie, chociaż był Golden Coil za dwie stówki. Ale nie ma jakiegoś wow na razie, nie? Właśnie o tym mówiłem. Nie ma wow, ale w końcu jest. Skrzynka warta leciutko ponad 100 zł. Dostajemy kostkę za 6 stówek, do tego Golden Coil i to jest ładny proficik. No już mamy 75 koła punktów. Też to sobie będę zbierał i wiecie co? W następnym odcinku wydamy sobie te właśnie wszystkie punkciki, które tutaj mamy. No i przechodzimy do najdroższej skrzynki. 700 zł za 5. No i mam nadzieję, że uda mi się tutaj coś trafić. Już wydamy wszystko, bo i tak nie mamy jakoś mega dużo. Bardzo słabo. Pierwsze bardzo, bardzo słabo. No same najgorsze itemki tutaj dało tak naprawdę. Ile ona kosztuje jedna? Okej, no znowu jest tragedia. No powiem wam szczerze, że na razie ta skrzyneczka to jest jakaś zbugowana. 141 zł. No dobra, no wydajemy kolejne 7 stów, ale nie wygląda to dobrze. Nie wygląda to dobrze. Tamte dwie poprzednie zdecydowanie lepiej oddawały. No i nie, no nie, no tak nie może być. No przecież dobra, to jest zbugowane coś, zbugowana skrzynka, widzowie, zbugowana skrzynka. Tamte naprawdę potrafiły, widzicie, koskę rzuciło, tam emeczki za dwie stówki na spokojnie, nie, dobra, ta skrzynka jest zbugowana, więc ją sobie zostawiamy. No i na pewno jesteśmy w plecy i to sporo, no właśnie. No właśnie, więc posprzedajemy to sobie i ja pootwieram sobie jeszcze tą skrzyneczkę, tą tańszą za stówkę, bo ona, no widzieliście, że potrafiła oddawać i poskipujemy sobie ją i zobaczymy, co uda się ciekawego jeszcze wyciągnąć. Uzbieramy sobie do 100 koła, myślę, że na spokojnie i będziemy w następnym odcinku to wydawać. Jest Cortisera, nawet dwie, w porządku, lecimy dalej. Tutaj wiecie, co mi się rzuci w oko. O, jest M4 Asimov, jest M4 Mecha Industries i Atomic Alloy, to jest dobry drop.
No patrzcie, tu naprawdę, naprawdę ta skrzynka jest zdecydowanie lepsza. Ta skrzynka jest zdecydowanie lepsza. Skrzyneczka Birds za ponad stówkę, no jest według mnie zdecydowanie lepsza. I przy okazji nabiliśmy sobie 112 tysięcy punktów, które wydamy sobie w następnym odcinku. Fire Elemental za 150 zł. Wow, dobra. Ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie, widzowie. Sprawdzajcie event, sprawdzajcie tryby. My się widzimy w kolejnych odcinkach. No i na razie.